Huh. Wyjeżdżam z Łodzi i jadę oczywiście w kierunku Pabianic. No teraz akurat w twarz wieje. 19 czerwca, 8:30. Dajemy ognia w dół. I witamy w Pabianicach. Tadam. Dzisiaj ma być najbardziej gorący dzień w tym roku. Ponad 30 stopni w cieniu. Więc nie nastawiamy się dzisiaj na szaleństwo, tylko na luźną jazdę. Może gdzieś zamoczymy dupska. Zobaczymy. Sam trafiłem. Na. I już w komplecie. Kurde, no nawet skarpetki ma Cannondale'a. To ja nie mam, kurna. Auto? To tak wygląda ubity asfalt w proszku. Całkiem dobrze się potem jedzie. No, dokładnie. Może się okazać, że będzie bardziej odporna, bo hydroskopijna, wodę przepuszcza. Byleby tu jakiś tir nie przejechał wiosną albo jesienią. To wtedy koniec. Tak. Tak. No zaraz zobaczymy kogoś z boku. Jedzie, nie? Tylko nie z boku. <laughs> Taka susza, a jednak błoto się znajdzie. Dla mnie zawsze, kurde. No nie. No nie. A. <laughs> Tak. No to ładnie, tu musi być cały czas cień, skoro to nie wysycha. No dobra, przejechaliśmy wielkie błota.
Już są teraz tylko malutkie błotka, a potem będzie susza. Zofiówka, a w Zofiówce wystawa toalet i telewizorów.
Telewizorów. A ty siedzisz na toalecie, oglądasz telewizor.
O! Optimum! A. Górki małe. A. Jedziemy za darmo teraz w dół. Nie wiem, co będzie widać. 30 na godzinę. I tyle. Wieje.
Z drugiej strony tego lasu jest Piotrków Trybunalski.
To ile ma długości ten las?
4 kilometry?
O. Znowu w dół za darmo.
Ja już bym nie weszła, ani na szklane, ani za żaden.
Szuterek fajny.
Jesteście chyba 60, 30, 80 metrów nad ziemią.
Było z górki, będzie pod górkę.
No, Jarek, chciałeś się kąpać.
Widzę, widzę.
Miałeś ochotę nury sadzić, to proszę bardzo.
No to lecimy dalej. Na razie tutaj nóg nie zamoczyłem. Bo to takie ciemne coś, nie wiadomo co tam na dnie. Może jeszcze się znajdzie jakąś sadzawkę lepszą po drodze. Dopiero 10. 38 km za mną. Jedziemy. W lesie dużo chłodniej, fajnie. No proszę.
Trochę się ugryzło.
Dziękuję. No, koniec miłego szuterku. Zaczynamy testować gravele poza szutrem. Ale da się przejechać na upartego. A żeby tu jakiegoś patyka nie złapać, przerzutkę w hak czy w koło. Chyba za bardzo nadmuchałem damper z tyłu. Coś tak mi się czuje. O! Jak słyszę enduro, to od razu patrzę, kto pierwszy leży.
Taka trasa w sam raz, żeby urwać jakąś przerzutkę.
No. Nie no, elegancko. My to lubimy wyzwania, nie?
O ja. A chodź woda.
To jest droga kategorii, którą wymyśliła Ania kiedyś. To jest badyling.
Tak.
Nie no, kręć, kręć, dajesz.
Nie dasz rady? Kurwa. Jedziemy naprzód!
<laughs> Kurwa. Nie chciałbym go zwozić potem do Łodzi. Aha.
Dawaj, dawaj.
Czy to się nagrywa? No gravel daje radę prawie po wszystkim.
Gravel jedzie, jak zobaczą gravel, to sam odejdę.
Żeronie. 44 km za mną. Szukamy sklepu z zimnym izotonikiem, idealnym na taką pogodę.
Jak wjechałem szosą.
Po piachu można śmignąć hopkę do przodu. Jest asfalt. <laughs> Okej.
Tam gdzie stare kupiarze mieszkali.
O. Droga piaszczysta zamienia się na taką. 54 kilometr. Czuję. Po lesie się czuję. Po piachach. Po różnego rodzaju dziwnych, nieprzejezdnych miejscach. Zaopatrzenie zrobione w miasteczku, w tutejszym lokalnym sklepie. I jedziemy na ławeczkę gdzieś do lasu. Lecimy dalej. 66 kilometr. Po lesie, gravelem. Po korzeniach. Ua! Po piachu. Hu. Zaraz dojedziemy do Pabianic. I tutaj skończy się nasza niedzielna impreza z kolegami. Ja pojadę dalej do Łodzi. Pogoda w dechę. Dopóki się jedzie, nie czuć tego upału. No ważne, żeby w bidonach było pełno cały czas. Ewentualnie, żeby mieć po drodze gdzieś sklep z czymś zimnym. Super. Tak to jest, jak się na szybko zakłada kamerę po przerwie i założę ją do góry nogami. I muszę, żeby coś było widać, być wyprostowanym. I tutaj koniec szutrów. Wjeżdżamy do Pabianic.
Teraz mamy jakieś 33 stopnie w cieniu. Także jest dobrze. Jest dobrze. Proszę. <laughs>